Te dzieła muszą być deszczoodporne, no przecież Wielka Brytania, deszczowa pogoda, tam bardzo często pada, żeby to wszystko nie zniknęło.
Tak.
O pogodzie w Polsce teraz Monika Kubiaczyk.
Dokładnie.
Obrazki za tobą świadczą o tym, że jest pięknie.
Dzisiaj tak, dzisiaj słonecznie, <laughs> pięknie, chociaż nie, no tak powiedziałam zagadkowo, jutro też będzie całkiem pogodnie, ale trochę deszczu się pojawi.
Ostatni dzień zimy, jak to pięknie brzmi.
Dokładnie, ostatni dzień zimy, jeszcze trochę chłodno będzie, a już od jutra, kiedy będzie pierwszy dzień wiosny, zacznie robić się coraz cieplej, także wszystko się zgadza. Wkraczamy w taką lepszą erę, no bo wiadomo, wiosna i lato kojarzą nam się z najlepszą w Polsce pogodą, szczególnie że te zimy no już nie takie jak kiedyś, skromnie z tym śniegiem było i z tym mrozem, także miejmy nadzieję, że wiosna i lato przynajmniej przyniosą taką pogodę, jaka właśnie w te miesiące powinna być, ciepłą i słoneczną. Jak widać, końcówka zimy też całkiem pogodna dzisiaj będzie, sporo słońca na niebie. Jutro nieco więcej chmur, ale za to coraz cieplej. 9 stopni w Warszawie na termometrach. Jeżeli chodzi o Berlin, tutaj zachmurzenie całkowite 11 stopni. Cały czas pogodnie w Wiedniu i w Budapeszcie, kilkanaście stopni powyżej zera, najcieplej w Madrycie 21, ale tam trochę aura się pogorszy, pochmurno z przejaśnieniami i popołudniowym deszczem. 1 stopień powyżej zera w Moskwie, tutaj będzie najchłodniej. W tym momencie słonecznie w Poznaniu, w Zielonej Górze, zachmurzenie umiarkowane w Warszawie, w Kielcach, w Krakowie. Poza tym spore zachmurzenie, jedynie w Zakopanem jeszcze całkowite i tam cały czas lekki mróz. Opady śniegu, które z samego rana tak się przeplatają w pogodzie właśnie na Podhalu, jednak już po południu i tam dużo pogodnego nieba, temperatura na poziomie 3 stopni. Gdzie do późnych godzin wieczornych spodziewamy się dużego zachmurzenia? Jedynie na wschodzie, ponieważ tam będą zalegać chmury frontowe związane z niżem ukraińskim, a w pozostałej części Polski wyż, który swoje centrum ma nad Bałtykiem, będzie właśnie w ten sposób poprawiał pogodę. 3 stopnie to najchłodniej, nie tylko na Podhalu, ale w Suwałkach i w Białymstoku, a z kolei najcieplej na zachodzie, tutaj do 8. Najbliższa noc pochmurna na zachodzie i na wschodzie, dodatkowo na Podlasiu będzie mglisto, a z kolei na Lubelszczyźnie może popadać trochę deszczu. W centrum całkiem pogodnie, ale też mroźno. -1 stopień. Jeszcze chłodniej będzie w Zakopanem, -4, a z kolei najcieplej na zachodzie. Warunki biometeo jutro pozostaną na przeważającym obszarze korzystne, obojętne jedynie na południowym wschodzie i północnym zachodzie. Jakość powietrza prezentuje się idealnie. Dziękuję, miłego dnia, do zobaczenia.